Witajcie w następnej Ale Degustacji. <clears throat> Tym razem Magnificent Men Strong Amber Ale 7,2% <clears throat> alkoholu z browaru Beeston Brewery z Norfolk. Strong Amber Ale wypełniające smak, wypełniająca smak przygoda startująca z <clears throat> ciepłym owocowym słodem i z czasem <clears throat> idąca w satysfakcjonujący <clears throat> idący satysfakcjonująco powoli w rozrastającą się <clears throat> goryczkę. Zrobione z najlepszym Maris Otter słodem. Nasz klimat Norfolk jest perfekcyjny, by dojrzewały powoli ziarna, by produkować delikatny, ale bogaty smak i głęboki kolor. Zesłodowane przez Crisp Maltings, żeby to pozostało lokalnie. Okej, czemu nie? Niech będzie lokalnie. Kapsel Złoty Golas, nic ciekawego. Ej, gdzie mi ucieka? Uciekł. Jak widzicie, <clears throat> piwo jest bursztynowe. Jak sama nazwa mówi, bursztynowe, amber. Lekko zamglone. Piana niezbyt duża. Lekko złamany kolor, kri. Drobne pęcherzyki. Aromat jest słodowy, ciasteczkowy, z dużą ilością kwaskowych owoców. Aromat jest <clears throat> przez to przyjemny, chociaż taki dosyć delikatny, ale zachęcający. Wasze zdrowie.
Piwo jest bogate, słodowe, ciasteczkowe zdecydowanie, z takimi <clears throat> owocowymi nutami, trochę takich melanoidowych odcieni, ale zaskakująco jest rześkie, łatwo pijalne, nie jest aż tak ciężkie, jakbyśmy myśleli przy 7,2. Przez to może być dosyć groźne, bo wydaje się Wam, że pijecie, no powiedzmy tam <clears throat> jakieś 6%, a tu już jest 7,2. Ale naprawdę bardzo fajnie pijalne. Jest też taka lekko łodygowa nuta przechodząca, mieszająca się trochę z tymi nutami melanoidowymi. Później to przechodzi w goryczkę, jest nieco ziemistości, ale jest to delikatna goryczka. Całość jest ładnie zbalansowana. Alkohol ukryty. Może jest takie leciutkie rozgrzewanie w przełyku. I to wszystko. Bardzo przyjemne, orzeźwiające wręcz. No rzeczywiście ma takie nuty właśnie old ale. Może nawet nieco idące w barley wine, ale ja bym został przy old ale. <clears throat> Jest w miarę lekko, nie jest zbyt ciemno też. Jakichś czekoladowych nut tu nie ma zdecydowanie. Jest słodowość, ciasteczkowość, chlebowość, o coś takiego. No i nieco owocowości. Ale całość ma taki właśnie lekki, orzeźwiający, energetyzujący charakter. Bardzo przyjemne, niesamowicie groźne, bo chcielibyście wziąć następną szklankę i następną szklankę. No ale możecie polec. A goryczka niby niewielka, ale ona się dosyć długo utrzymuje. Całość jest naprawdę fajna, przyjemna. Jeżeli mieliście okazję próbować, to oczywiście proszę o komentarze. <clears throat> No i nazwa. To pierwsze, co mi się skojarzyło. No i jeszcze jak zobaczyłem te stare <clears throat> pierwszowojenne samoloty na etykiecie, mówię, taki był film. Those Magnificent Men and the Flying Machines. O pierwszych dniach lotnictwa. Stary film, ale jakoś go zapamiętałem. <clears throat> Także chyba to jest z tym powiązane. No, <clears throat> jeszcze jest taki boy band Magnificent Men, chyba z lat 60. No ale oni tam grali trochę nawet do 80. nawet. Taki bardzo oldschoolowy. <clears throat> Ale to chyba nie to. To chyba nie to. Inaczej nie byłoby tych samolotów na etykiecie. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.